Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj zrobię bardzo proste drugie śniadanie. To znaczy drugie śniadanie. Może być kolacja, może być pierwsze śniadanie, a może być obiad. Wiem, że znacie tą potrawę, ja ją również znam, uwielbiam ją i właśnie dzisiaj sobie ją przygotowuję. A ta potrawa będzie składała się właśnie z kilku składników. Zobaczcie, z ziemniaków, boczku, cebuli i jajek. I to wszystko. Za chwileczkę to wszystko razem złożymy do kupy i będziemy próbowali, co nam z tego wyszło. Ale najpierw musimy ugotować ziemniaki. A więc do garnka wrzucam kilka młodych ziemniaków. Mogą być te stare ziemniaki, ale jeżeli już mamy młode, no to używamy młodych. Myślę, że tyle wystarczy. Teraz wrzucę do tego trochę soli. Ziemniaki będę gotował 10 minut, nie mniej, nie więcej, od momentu, kiedy się woda zagotuje. A więc czekamy. Podgotowane ziemniaki i odcedzone teraz musimy pokroić w grubsze plastry. I wrzucamy na rozgrzaną patelnię. Ziemniaki się smażą, ja pokroję boczek. Zobaczcie, mam tutaj wędzony, surowy boczek. Kroję w kosteczkę. Oczywiście bez skóry. I również nie musi to być ani drobniutko, ani równiutko. Ziemniaki już z jednej strony są zrumienione, zobaczcie. Pięknie wyglądają. I musimy je troszeczkę przewrócić. Musimy je troszeczkę posolić. Posypać pieprzem. I wrzucamy boczek. Boczek musi się zrumienić. W tym czasie przygotuję jajka. Wrzucam troszeczkę soli, pieprzu, pół łyżeczki czerwonej słodkiej papryki i dokładnie mieszam.
Na chwileczkę odstawiam i pokroję teraz cebulkę, bo będziemy wrzucać do naszych ziemniaków i boczku. Zobaczcie, mam tutaj dymkę, mam tutaj zwykłą cebulkę, połowę użyję i ząbek czosnku. A więc kroimy. Najpierw cebulę dużą. Kroimy w kostkę. Czosnek również siekamy. I wrzucamy teraz cebulkę. Szczypior z dymki przerzucam do jajek. I dokładnie mieszam. I tak będziemy jeszcze podsmażać jakieś 5 do 7-8 minut. Musimy po prostu patrzeć, aż cebulka nam troszeczkę zmięknie i wtedy wlejemy jajka. Cebulka jest zeszklona, zalewamy wszystko jajkami. I czekamy, aż jajka się zetną. Po około 15 minutach duszenia pod przykryciem moje jedzenie jest już dobre. Przykryłem talerzem, bo nie mam pokrywki na tą patelnię. Wygląda to tak. I możemy podawać. A więc to odstawiam, biorę talerz, na którym będę jadł i musimy troszeczkę wziąć. Mój komentarz do tej potrawy jest po prostu zbędny. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku i życzę Wam smacznego.